Splot dwa. Technika kapłanki opisana w książce Kapłanka Tafti, wyrzucanie rąk do poziomu barków i operowanie silniczkiem, dźwigienką oraz myślą w tle. Działa tylko w metarzeczywistości. Czy ta sama technika może być zastosowana w naszej rzeczywistości? Oczywiście to wszystko działa, tyle że w metarzeczywistości urzeczywistnia się natychmiast, a w rzeczywistości jest pewne opóźnienie, zależne od złożoności celu. Jakiego rodzaju magicznej czynności dokonuje Tafti, aby spełniać życzenia, pochylając się, a następnie prostując i podnosząc ręce do poziomu ramion? Co to jest? Nowa technika czy wzmacniacz zamiaru? Jest to jeden ze sposobów uaktywnienia splotu. Spróbuj wykonać ten sam ruch. Lekko się nachyl, a następnie, robiąc wydech, szybko wyprostuj się, zginając ręce w łokciach do barków. Zwróć uwagę, czy jest wyczuwalne uczucie za łopatkami. Nie potrafię uchwycić wrażenia, jakie wywołuje splot w pewnej odległości od moich pleców. Kiedy wyobrażam sobie splot, tak jak w książce, z jakiegoś powodu odczuwam lekkie, dokuczliwe uczucie między łopatkami. Nie w pewnej odległości. To tak, jakby po całym dniu pracy bolały mnie plecy. Ale to jest dokładnie między łopatkami. Czy tak ma być? Nie musisz czuć splotu w odległości od pleców. Jeśli uchwycisz jakieś uczucie za plecami lub na plecach i będzie się ono ciągle powtarzać, oznacza to, że to uczucie działa w twoim przypadku. Wiele osób doświadcza splotu indywidualnie, na różne sposoby. Czuję splot na karku. Czy tak może być? Odczucie powinno znajdować się za plecami, na wysokości łopatek. Inne miejsca to fałszywe wrażenia. W jaki sposób należy wyobrażać sobie splot? Czy jako warkocz z włosów? Czy można go wyobrażać sobie w tej postaci? Nie należy sobie tego w żaden sposób wyobrażać. Splot musi być wyczuwalny podczas jego uruchomienia. Jeśli dobrze zrozumiałem z Twoich książek, nie kładziesz nacisku na zatrzymanie wewnętrznego dialogu podczas wykonywania praktyk transurfingu. Mówisz, że nie trzeba uwalniać umysłu od myśli, ale raczej wystarczy wybierać właściwe myśli, aby osiągnąć cel. Ale czy nie przyspieszymy realizacji koniecznego celu, jeśli będziemy go wizualizować, wypowiadać w ciszy wewnętrznej?
W ten sposób myślokształt nie będzie zakłócany przez ciągłą paplaninę naszego umysłu. Nie można być cały czas w stanie wewnętrznej ciszy, prawda? Zresztą, po co miałbyś to robić? Technika splotu polega na skupieniu się na kilka chwil i utrzymaniu tylko docelowego kadru na ekranie i lub w umyśle. Dzięki tej koncentracji pozostałe myśli są już odsiewane. Kiedy mija trochę czasu od aktywacji splotu, odczuwam lekkie swędzenie między łopatkami. Jest to uczucie poboczne, powinno ustąpić. Mam od dawna jeden problem, którym jest dostatek materialny. Jakie jest najlepsze zastosowanie splotu i lustra w tym przypadku? Nie ma krótkiej odpowiedzi na takie pytanie. Ja mam za dużo do powiedzenia, a ty masz za dużo do zrobienia. Chyba nie spodziewasz się, że pieniądze po prostu spadną z nieba, nawet z zastosowaniem splotu? Czasem w drobnych sprawach coś spada z nieba, ale osiągnięcie trwałego dobrobytu wymaga dodatkowego wysiłku. Powinieneś nabyć projektor oddzielnej rzeczywistości i pracować z nim. Znajduje się tam szczegółowy opis tego, co i jak należy zrobić. Następnie, kontynuując pracę z projektorem, używasz splotu do odtwarzania myślokształtów i podświetlania kadrów docelowych. Wykorzystujesz zasadę odbicia, aby stworzyć wirtualną rzeczywistość, w której jesteś bardzo zamożną osobą. W wyniku tego rodzaju całkowitej praktyki twoja rzeczywistość zacznie się zmieniać. Pojawią się możliwości. Niektóre drzwi się otworzą. Twoim zadaniem jest świadome obserwowanie rzeczywistości, aby nie przegapić tych okazji. Jaki jest najlepszy sposób na wykorzystanie splotu do osiągnięcia celów długoterminowych? Dom, mieszkanie. Jak zwykle należy systematycznie podświetlać kadr tego miejsca, gdzie mieszkasz w domu. Ale nie chodzi tylko o splot. Zaleca się stosowanie wszystkich technik Tafti jako całości, aby życie stało się lepsze. W ten sposób cel zostanie osiągnięty szybciej. Kiedy skupiam swoją świadomą uwagę między łopatkami na plecach, biorę głęboki wdech i dostaję gęsiej skórki. Czy tak ma być? Czuję splot, ale na końcu splotu wyobrażam sobie kamerę, która wysyła wiązkę światła w przyszłość. Jak gdyby to był film. Moje myśli. Czy takie używanie splotu jest właściwe?
Gęsia skórka jest uczuciem towarzyszącym i minie. Wystarczy się skoncentrować na samym splocie. Nie ma potrzeby umieszczania na splocie żadnych kamer wideo. Jest to niepotrzebna komplikacja. Uczucie powinno być proste. Po prostu uchwyć uczucie, które kryje się za łopatkami i utrwalaj je praktyką. Podświetlaj pożądane kadry regularnie, systematycznie. Nie mogę poczuć czegokolwiek za moimi plecami. Brak jakichkolwiek doznań. Nie mogę nawet spowodować przyjazdu autobusu. Jak poczuć splot? Nie możesz poczuć splotu, ponieważ nigdy nie wykonywałeś żadnych praktyk energetycznych. W ogóle nie czujesz swojej energii. Pracuj z wznoszącymi się, opadającymi wrażeniami strumieni energetycznych. Jak jest opisane w rozdziale Splot ze strumieniami. Zastosuj też generator zamiaru z książki Apokryficzny Transferring. Mam wątpliwości co do splotu zamiaru, ponieważ nie czuję splotu za plecami, a jedynie obecność czegoś, co jest nieco oddalone od kręgosłupa, gdzieś między łopatkami. Myślę, że to on. Tak, to on. Jest to obecność czegoś, niekoniecznie splotu, jak to sobie wyobrażamy. Nie wiem, gdzie jest mój splot. Nie czuję go. Jeśli nigdy wcześniej nie pracowałeś z energią, możesz nie być w stanie go od razu poczuć. Przeczytaj rozdział Splot ze strumieniami z książki Kapłanka Tafti, a także rozdział Generator zamiaru z książki Apokryficzny Transferring. Pracuj ze swoją energią w sposób opisany w tych rozdziałach. Czy aby poczuć splot, trzeba dostroić do niego swój podświadomy umysł? Czy można wyobrazić sobie siebie w głowie w trzeciej osobie, widok od tyłu i zwizualizować splot? Czy chcesz powiedzieć o sobie, że on ma splot z tyłu? Nie, to nie wystarczy. Jesteś sobą, nie kimś innym. Trzeba powiedzieć, jestem sobą i mam splot. Nie chodzi tu o podświadomość. Musisz uchwycić uczucie, niekoniecznie splot, ale po prostu uczucie za łopatkami. Nie zawsze mam dobre wyczucie splotu. Najtrudniej jest mi, gdy jestem pochylona lub gdy siedzę i się garbię, albo leżę na plecach. Czy możesz mi powiedzieć, czego to może dotyczyć? Ubrania nie wydają się być problemem dla splotu, ale oparcie krzesła już tak. Na splot zawsze trzeba się nastroić przy wyprostowanych plecach i nie opierać się o powierzchnię? Czy to tylko moja osobista fantazja?
Dzieje się tak dlatego, że nie masz jeszcze trwałego poczucia splotu. Przedmioty lub pozycja ciała nie powinny mieć na to wpływu. Splot trzeba trenować jak każdą inną umiejętność. Czy w innych naukach ezoterycznych są jakieś informacje, wskazówki lub odniesienia do splotu? Od wielu lat czytam różne książki ezoteryczne, jako ich miłośnik, ale nigdy nie znalazłem żadnych odniesień, choć od dawna zauważyłem, że wszystkie nauki w różny sposób opisują tą samą rzeczywistość, tylko różnymi słowami i z różnych perspektyw. Nie znam żadnego źródła, które wspominałyby o splocie. Ta wiedza nie przyszła do mnie ze źródeł, ale poprzez kanał informacyjny. Czy można pracować ze splotem w stresie? Nie. Kiedy jesteś zestresowany, musisz się obudzić i obserwować siebie i sytuację. Wtedy stres ustąpi. Pracuję ze splotem, ale nie wyobrażam sobie siebie w szczegółach jak sławnego malarza, wyznaczającego trendy nowego gatunku. Na poziomie jestem geniuszem, jestem cholernym geniuszem, jakoś tak. W słowach tak, ale wizualizacja nie działa. Dlatego właśnie urzeczywistniają się drobne cele, a sprawy toczą się powoli. Czy to możliwe, że mając tak mało doświadczenia chcę zbyt wiele naraz? Jeśli wizualizacja nie działa, możesz użyć myślokształtów, które również działają. Kluczem do sukcesu w tak wyeksploatowanej dziedzinie, jaką jest malarstwo, jest posiadanie własnego stylu, tak jak w przypadku wielu innych dziedzin. Trzeba wyrwać się z głównego nurtu i pójść własną drogą, robić rzeczy inaczej niż inni. To, jak robić rzeczy inaczej, wyjdzie samo, jeśli będziesz odtwarzać swoje myślokształty ze splotem. Typu: jestem geniuszem i wszystko robię genialnie, niepowtarzalnie, wspaniale i tak dalej. Kiedy tworzysz takie myślokształty, dojdziesz do punktu, w którym niezależnie od twoich możliwości zaczniesz robić to, co do ciebie należy, w sposób znakomity. Dzieje się to samoczynnie, automatycznie. Oczywiście pod warunkiem, że jest to twoje zajęcie, twoja misja. Nie tak jak wówczas, gdy chcesz zostać gwiazdą, ale nie masz słuchu muzycznego. Kiedy aktywuję splot w różnych stanach energetycznych, zastanawiam się, czy powinienem to robić zaraz po przebudzeniu, czy tuż przed zaśnięciem, czy też wtedy, gdy jestem zmęczony, to znaczy, gdy energia jest niska. Czy ten sam splot nie zużyje się od częstego używania? Czy można go aktywować kilka razy dziennie, gdy czujemy się pełni energii? A może tło energetyczne nie jest ważne?
Splot się nie męczy, ale wszystko jest dobre z umiarem. Nie pracuj zbyt ciężko. Oczywiście technika najlepiej działa, gdy energia jest wysoka. Przed zaśnięciem lub zaraz po przebudzeniu będzie nieskuteczna. Nie mogę jednocześnie czuć splotu i wyobrażać sobie kadru docelowego. Należy bardziej wyćwiczyć splot przy najprostszych kadrach, tak aby łatwo było go wyczuć bez nadwyrężania uwagi. Czy mógłbyś dokładnie określić, gdzie zaczyna się splot? Rozumiem, że kończy się on między łopatkami i lekko się oddala, ale od czego to się zaczyna? Od tyłu głowy? Umiejscowienie i geometria nie mają znaczenia. Liczy się tylko wyczucie splotu i to, w jaki sposób się on objawia. I dla każdego jest to coś innego. Czy mogę aktywować splot kilka razy w ciągu dnia w różnych celach? Czy to nie będzie przesada? Splot można włączać do różnych celów oddzielnie, jeśli wystarczy koncentracji i chęci. Liczba nie musi przekładać się na jakość. Zachowaj równowagę, aby to było przyjemnością, a nie ciężarem. Od dzieciństwa miałam długie włosy, a jako dziewczynka zawsze nosiłam je zaplecione w warkocz. Pamiętam, że w dzieciństwie miałam szczęście, może nie zawsze, ale często. Nie zdawałam sobie sprawy, że ktoś lub coś mi pomaga. To było takie proste. Uważałam, że te cuda za oczywiste. Zresztą moja babcia zawsze mi powtarzała, żebym nie obcinała włosów, bo inaczej obetnę sobie szczęście. Chociaż wtedy nie brałem jej słów na poważnie. Teraz, kiedy jestem starsza, wszystko się przytępiło. Owszem, moje włosy są długie, życie wydaje się dobre, ale ja wciąż chcę iść dalej, rozwijać się, doskonalić, a przy okazji znaleźć swój cel, swoją pracę lub sprawić, by to ona znalazła mnie. Czy to możliwe, że mój fizyczny warkocz służył mi jako splot zamiaru zewnętrznego? Jeśli się nie mylę, Tilly również używała w ten sposób swojej różowej kokardy. I czy to w ogóle możliwe, żeby osoby z długimi włosami mogły używać swoich włosów splecionych w warkocz jako splotu spełniającego życzenia? Może tak, może nie. Może splot z włosów pomoże komuś poczuć splot energetyczny. W dzieciństwie tak mogło być, intuicyjnie, ale nie musisz mieć splotu z włosów. Masz już splot zamiaru jako splot energetyczny. Jest to tylko kwestia tego, czy się z niego korzysta, czy się go rozwija, czy też nie.
Po dwóch miesiącach ćwiczeń w końcu poczułam splot. Poszłam za twoją radą i przed każdym treningiem wykonywałam ćwiczenie energetyczne. Niesamowite uczucie, powtarzające się raz po raz, jako rodzaj ucisku. Niebolesnego, ale łagodnego, nawet trudnego do opisania. Za lewą łopatką. Ucisk ten jest czasem odczuwalny podczas wypowiadania amalgamatu według transurfingu lub podczas odtwarzania slajdów. Czy w takich przypadkach należy zachować aktywację splotu, czy też go zignorować? Ze splotem należy postępować zgodnie z algorytmem. Wejść w stan obecności, aktywować doznanie splotu, nie wypuszczać doznania, ustawić kadr, zresetować doznanie, nic więcej. Splot powinien być pod Twoją kontrolą. To do Ciebie należy jego aktywacja, a nie do niego. Samowolnie, kiedy tylko zechce. Przyłóż go do Twojej kontroli. Amalgamat może być również wykonywany ze splotem. Czasami zapominam się obudzić, zanim zacznę operować splotem. Czy w takim razie nie ma sensu dalej pracować, czy też mogę się obudzić już z niego korzystając? Splot musi być obsługiwany punkt po punkcie w sposób opisany w algorytmie podświetlania kadru. W przeciwnym razie będzie to nieskuteczne lub splot wymknie się spod kontroli. Poczułam się w przestrzeni. Rozpędziłam strumienie energetyczne, uniosłam splot, podświetliłam kadr i utrzymałam ten stan jak najdłużej. Co zrobić, gdy podczas podświetlania slajdu atakuje strach i pojawia się wizualizacja rzeczy, której nie chcę? Czy można temu przeciwdziałać, powtarzając później podświetlanie kadru? Czy można coś z tym zrobić, aby zapobiec przenikaniu strachu do slajdu? Mam na myśli momenty, kiedy na przykład dziecko jest chore, a ja slajduję, że nic mu nie jest i bawię się ze zdrowym dzieckiem, albo gdzieś idziemy. I idziemy, idziemy, a tu nagle bum! I najbardziej niechciany, przerażający wariant wynika do slajdu i zaczyna się odtwarzać. Przed przystąpieniem do pracy ze splotem należy wprowadzić się w stan spokoju, komfortu i pewności, że wszystko się uda. Następnie algorytm podświetlania kadru, ale na krótko, tak aby negatywne myśli nie zdążyły się do niego zakraść. Po to podświetlamy kadr krótko, by nie dostały się do niego żadne obce rzeczy. Czy warto aktywować splot podczas czytania? Czy warto zapisywać w projektorze? Splot się budzi, a metasiła rośnie? Dwie trzecie książki zostało przeczytane. Proces myślowy podczas czytania zbija mnie z tropu. Muszę ciągle cofać się o akapit lub dwa. Czasami nie ma to w ogóle sensu. W takich momentach włączam splot i slajd, to wychodzi mi na dobre. O wiele bardziej wciągające jest czytanie z laptopa niż z telefonu. To tak jakby objętość miała wpływ.
Próbuję wyłączać Wi-Fi. Oczywiście, wersja papierowa byłaby lepsza. Kupiłem ją w internecie. To prawda, że kiedy wejdzie się w ten stan, świat wokół, kolory, dźwięki, doznania, wszystko nabiera głębi i barw. I kiedy widzę siebie i widzę rzeczywistość. Tak, oba warianty są przydatne. Przekonałeś się o tym na własnej skórze. W jednej z odpowiedzi napisałeś, że splot nie daje stuprocentowego efektu, tylko wysoki stopień prawdopodobieństwa, zwłaszcza jeśli w grę wchodzi wiele interesów innych osób. Załóżmy, że moim celem jest otwarcie dobrze prosperującego salonu, ale robiąc to naruszam interesy innych ludzi, którzy pracują w branży usługowej, mówiąc, że odnoszę sukcesy i przychodzą Mówiąc, że odnoszę sukcesy i przychodzą do mnie klienci, a oni ponoszą straty. Okazuje się więc, że splotu może... Że splotu. No już, już mam za dużo czytania. Okazuje się więc, że splot może tu nie zadziałać, bo godzę w interesy innych ludzi. Nie musisz się w ogóle martwić o interesy swoich konkurentów. Wszechświat jest bogaty. Każdy znajdzie w nim coś dla siebie. Kwestia polega na tym, że niektórzy sami wyznaczają sobie rzeczywistość, a inni polegają na szczęściu. Wiedza o tym, że możesz wyznaczać rzeczywistość, jest twoim wielkim atutem. Używaj go więc z czystym sumieniem. Zaczęłam pracować ze splotem już przy pierwszej próbie. Zaczęły się dziać cuda. Ale wszystkie zaplanowane wydarzenia, nawet te najprostsze, spełniają się tylko wtedy, gdy ustawię je z wyprzedzeniem co najmniej dwanaście godzin. Piszę do ciebie stojąc w korku, już bardzo spóźniona do pracy. Próbowałem użyć splotu, aby pomóc, ale to się nie udało. Mam więc pytanie, czy istnieją jakieś zasady lub wytyczne dotyczące tego, ile czasu lepiej jest poświęcić na składanie życzeń, a może jest to sprawa indywidualna? Na przykład wieczorem życzę sobie środka transportu i wszystko się udaje. Tego dnia chciałem złożyć życzenia w drodze na przystanek autobusowy i nie udało mi się.
Splot działa błyskawicznie w najprostszych sytuacjach. Jeśli sytuacja jest już skomplikowana, może się okazać, że nie da się na czas przestawić na właściwy film. Złożone wydarzenia najlepiej organizować z wyprzedzeniem co najmniej dwanaście godzin, jak sama to zauważyłaś. Mam pytanie. Teraz czuję splot jako nieuciążliwy ucisk za lewą łopatką podczas podświetlania zbliżającego się kadru. Zaczęłam odczuwać ten sam ucisk podczas wypowiadania amalgamatu slajdu, a czasem pisania oświadczenia i stwierdzenia. Czy powinnam porzucić to uczucie, czy też przeciwnie, dołączyć splot, łącząc w istocie dwie różne praktyki? Praktyki można łączyć i dopasowywać, ale działać według ścisłego algorytmu. Aktywuj splot, ustaw rzeczywistość, zresetuj uczucie. W przeciwnym razie splot stanie się trudny do opanowania. Napisałeś, że możesz mieć wpływ tylko na swój film. Czy możesz wybrać tylko swoją rzeczywistość? A co zrobić, gdy dwie osoby rywalizują o tę samą nagrodę? Czy wygra ten, kto ma lepiej wytrenowany splot? Żaden z nich nie chce przegrać. Obaj opowiadają się za rzeczywistością, w której wygrywa autor filmu. Co robisz, gdy wiesz, że twój konkurent, wróg, działa nie tylko na planie fizycznym, ale także metafizycznym? Jak go pokonać? Jak zrealizować wersję, w której to ja wygrywam, a nie mój wróg? Jest bardzo mało prawdopodobne, aby twój konkurent stosował tę samą technikę Tafti co ty. Nie ma ich zbyt wielu, przynajmniej jeszcze nie teraz. Ale jeśli obaj to zrobicie, wygra jak zawsze ten, kto ma najsilniejszy zamiar, kto z wyprzedzeniem systematycznie ustala rzeczywistość. Kiedy aktywuję splot, podświetlam trzy kadry, trzy zamiary, trzy cele. Bardzo mnie inspirują, ale po usłyszeniu rady, że lepiej podświetlać jeden kadr, żeby nie rozpraszać się, nie wiem co robić. Jeden czy trzy? Czy nie opóźni to przejścia do nowej rzeczywistości? Jeśli wystarczy koncentracji na trzy kadry, należy je podświetlić. Jednak dla pewności lepiej osobno, w różnych sesjach ze splotem. Mam takie pytanie. Znam transferring od dawna. Nie mam wątpliwości co do jego działania, ale od czasu do czasu odchodzę od niego, bo nie mogę sobie zwizualizować kadrów i w pełni zanurzyć się w nich z przyjemnością. Rzecz w tym, że gdy tylko na przykład zaczynam myśleć o tym, że leżę na pięknej plaży, biały piasek, palmy i słońce, z wnętrza wyskakuje jakaś straszna myśl, na przykład rekin, który na pewno zaatakuje. I to jeszcze jest najprostszy przykład, jeśli chodzi o grozę tej myśli. Potem następuje dziki dyskomfort. Po tych chwilach pojawia się lęk przed wizualizacją w ogóle.
Aby nie dopuszczać myśli i pasożytów do głowy, podczas odtwarzania slajdu opracowano szybki algorytm podświetlania kadru, w którym błyskawicznie aktywuje się splot, koncentruje na kadrze i resetuje doznania. Wymagane jest jedynie krótkie skupienie uwagi na kadrze lub myślokształcie. Tafti zaleciła więcej ćwiczeń, ale czy istnieje jakaś granica? Czy mogę dowolnie zmieniać scenariusze w różnych sytuacjach? Czy może jest jakieś ograniczenie? Na przykład kilka razy dziennie. Może to zabrzmi głupio, ale boję się, że przesadzę. Nie przeczytałeś jeszcze wystarczająco uważnie tekstu Tafti. Nie można zmienić scenariusza. Wyznaczasz rzeczywistość, a tym samym przenosisz się do innego filmu, w którym scenariusz jest inny. Ale to nie to samo. Zamiarem musi być skupienie się na ostatecznym celu, a nie na przebiegu wydarzeń. Nie ma żadnych ograniczeń. Jedynym ograniczeniem jest to, że zadanie związane z rzeczywistością powinno być przyjemnością, a nie ciężarem. Nie należy się nad sobą znęcać.